Dominik Wosiak, M M A kropka P L. Jesteśmy na drugim forum M M A, ze mną Tyberiusz Kowalczyk. Właśnie tu widzimy, jak twój syn y, bije w gruszkę, chyba chce iść w ślady taty.
Wiesz co, nie wiem, czy chce iść w moje ślady, ale tak jak mówię, no gdzieś w Kowalczyku drzemie ten... Zobacz, jakie piękne wyniki wali, tak? Młody, młody dziesięcioletni chłopiec wali tak jak dorosły facet, więc Pudzian się przekona, co go czeka.
Chciałem zapytać cię o kulisy podpisania tego kontraktu z K S W, bo jak przed tym, jak jeszcze nie byłeś zawodnikiem konfrontacji sztuk walki, dużo pogłosek o tym krążyło. I mógłbyś powiedzieć, jak to wszystko wyglądało?
Wiesz co, no zerwałem kontrakt z federacją, której, w której już nie jestem. E, z powodów e, dla mnie bardzo jasnych, nie wypłacili mi pieniędzy, złe traktowanie i tak dalej, to mógłbym długo, długo, długo wymieniać.
Udało się te pieniądze odzyskać?
Wiesz co, e, chyba nie do końca. Chyba nie do końca, ale to zostawmy ten temat, więc jestem w K S W, bardzo się z tego powodu cieszę. E, menadżer Artur Gwóźdź wszystko dopiął, jak należy. No co, co mogę więcej powiedzieć? Walka marzeń, jeszcze Pudzian.
Wiem, że też inne federacje o ciebie pytały.
Najbliżej byłem podpisania w, z federacją, rozmowy oczywiście się toczyły ze, z federacją Spartan Fight. E, złożyli mi na pewno lepszą propozycję niż było to w Fenie, więc tutaj przy... Paweł, musisz dawać więcej <laughs> pieniędzy zawodnikom. Tak jest, tak, tak, słuchaj, no, szanujmy tych zawodników, tak, bo gdyby nie zawodnicy, nie będzie w ogóle tej otoczki, tak, no zawodnicy moim zdaniem są tutaj najważniejsi, ci młodzi zawodnicy, jeżeli chcą stawiać tutaj menadżerowie, nie wiem, prezesi na, na zawodników, muszą inwestować w tych zawodników, tak, no bo bez nich nie będzie tutaj całego show.
Podpisując ten kontrakt, uważasz, że to jest ten kontrakt życia właśnie, ta taka już szczyt twoich tutaj marzeń w Polsce? Jak to wygląda?
No mi się wydaje, że to moich marzeń nie tylko w Polsce i na świecie, tak, bo ja tam nie, nie, nie chciałbym walczyć w U F C, bo wiem, gdzie jestem, w jakim miejscu i tak dalej. Gdybym zaczął ten sport w wieku dziewiętnastu czy tam osiemnastu lat, a nie w wieku tam trzydziestu paru, to może i bym gdzieś tam, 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 tam był, ale to mówię, no na dzień dzisiejszy to jest marzenie i spełnienie moich marzeń.
Podpisując ten kontrakt, ty wiedziałeś już, że będziesz walczył z Mariuszem Pudzianowskim, czy to okazało się dopiero potem, a może podpisując już mówiłeś, że chcesz na początek Pudziana?
Oczywiście moje rozmowy były tak po podpisaniu, że to było moje marzenie, mówiłem o tym Pudzianie, a miał być, miał być troszeczkę inaczej, no ale dziękuję tutaj Arturowi, że dopięło się tak i skończyło się tak, jak jest teraz, że jest Mariusz Pudzianowski na pierwszą walkę i Stadion Narodowy, więc to mega.
Lepiej być nie mogło.
E, Mariusz Pudzianowski w wywiadzie, który przeprowadzaliśmy dzisiaj, mówił, że twoim słabym e, punktem może być wydolność tlenowa. Chciałbym, żebyś to skomentował.
Nie mi oceniać, jaka jest moja wydolność, wiadomo, no każda walka jest inna, tak? Każdy sparring jest inny. Na jednym sparingu zrobię cztery rundy pełne, na drugim sparingu po dwóch już nie mam siły, tak? Zależy wszystko od zawodnika, jak się walka potoczy, dużo aspektów na to wpływa, tak? Więc nie wiem, zobaczymy, jak tutaj będzie z Mariuszem, tak? No bo ja idę po to tam, żeby skończyć tą walkę przed czasem, no i nie, nieważne, w którą to stronę będzie, czy, czy Mariusz mnie znokautuje, czy ja Mariusza. Chciałbym, żeby tak się to potoczyło, żeby ludzie byli usatysfakcjonowani, tak? Żeby to nie było tak, że on przeleży to na mnie albo ja na nim, bo to mi się nie podoba, tak? Ja idę tam się bić i dać sobie po mordzie.
E, Mówiłeś też w którymś e, wywiadzie, że Mariusz e, przestał się już e, rozwijać i też chciałbym, żebyś to e, tutaj skomentował.
Wiesz co, to nie tylko ja zauważyłem, tylko większe grono z, zawodników, tak? Mariusz do pewnego momentu szedł, zależało mu na tym, tak? No, moje odczucie jest takie, że w pewnym momencie Mariusz chyba jest w tym miejscu tak wysoko, że jemu już na tym tak nie zależy, tak? Nie wiem, e, nie wiem, czym to jest spowodowane, no ale to po ostatnich dwóch jego walkach żeście sami widzieli, widzowie wszyscy widzieli, że Mariusz gdzieś się zatrzymał. To już nie jest ten Mariusz, który był na początku, który walczył z Jamesem Thompsonem, szedł na wymianę, nie bał się. Teraz mi się wydaje, że się Mariusz boi, boi się o swoją twarz, no występuje w telewizji, więc może to jest z tym spowodowane.
E, Powiedz, jak będą wyglądały twoje przygotowania? Tutaj e, m, waga tej walki jest też ba- dużo większa. E, Czy będziesz e, chciał gdzieś wyjechać, czy to będą treningi takie jak dotychczas, niezmienione, które działały?
Wiesz co, e, cały czas wyjeżdżałem, to nie jest tak, że nie wyjeżdżałem, nawet w, w trakcie innych przygotowań też wyjeżdżałem, ale głównie skupiamy się tutaj z Arturem i z Bartkiem Batrą, Batrą we Wrocławiu, trenujemy w K O Ślęża Gym, więc tutaj są główne podstawy, no ale wiadomo, no sparingi to trzeba wyjeżdżać, trzeba się konfrontować z najlepszymi i oni, ja od nich muszę czerpać wiedzę, tak, no bo niestety, no trenując ze swoimi zawodnikami, ze swoimi znajomymi, nie zrobię tego progresu, ja też muszę dostać, brzydko powiem, w łeb, żeby się czegoś nauczyć, bo nie dostanę, to się nie nauczę.
A masz już zaplanowane jakieś kluby, które e, odwiedzisz do tych przygotowań?
Wiesz co, tutaj na pewno Artur, Artur mi podopinał wszystko, tak, będziemy odwiedzać różne kluby, tak jak mówię, no jeżeli chodzi o grappling, to Invictus tutaj się postara o, o te właśnie parterowe umiejętności, Bartek, jeżeli chodzi o Muay Thai, więc naprawdę dużo ludzi chce nam też pomóc, więc skorzystamy z tej pomocy.
E, No na koniec już w ostatnim pytaniu można powiedzieć, że e, co się odwlecze, to nie uciecze, bo ta walka z Pudzianem miała być już kilka lat temu.
Wiesz co, no jak to powiedziałeś, koło lubi zataczać swój krąg, tak, więc y, udało się, tak, no dwa tysiące dwunasty rok, y, tam na początku miał być Najman, a potem wyszło tak, że Mariusz Pudzianowski, byłem mega zadowolony, no trudno, nie doszło do tej walki, ale cały czas mówiłem, marzyłem o tym, że chciałbym, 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 no i jest, no i tak jak mówię, no marzenia się spełniają, jestem i teraz jeszcze jedno marzenie, pokonać Pudziana, więc będę całkiem spełniony.
E, Dziękuję bardzo. Na koniec jeszcze chciałbyś kogoś pozdrowić, podziękować.
Wiesz co, pozdrawiam wszystkich fanów sportu walki, trzymajcie za nas kciuki, nieważne czy to za mnie, czy za Mariusza.
e, i za innych zawodników, tak? Niech się wszyscy tutaj pokażą, dadzą dobre walki. Już dwudziestego siódmego maja zapraszam Was na Stadion Narodowy. Hej, trzymajcie się.
A my zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Dziękuję bardzo.
Grawula.
Dzięki.